Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. To nasze kolejne spotkanie z cyklu Przywództwo przy lunchu. Czwartek, 13:30. Zaczynamy. Ostatnio rozmawialiśmy sporo o wartościach, dlatego że wartości to jest temat dla nas bardzo istotny, dla nas indywidualnie, ale też dla firm. Mam nadzieję, że poznałeś już te elementy, które są dla Ciebie ważne w życiu. Jeżeli jeszcze nie, to koniecznie je poznaj i koniecznie przyłóż się do tego procesu, bo one po prostu pozwolą Ci zachować spójność w życiu i spokój. Dzień dobry, Dominiku. Ważne jest też, co już wiesz, że firma także powinna mieć swoje wartości i powinna je stosować. Nie mogą to być elementy, które gdzieś są spisane, bo to doprowadza do trudnych sytuacji. Może też przyczyniać się do tego, że jeżeli w tych trudnych czasach będziemy dłużej, to firma zacznie chylić się ku upadkowi. I właśnie o upadku i powstawaniu będzie nasze dzisiejsze spotkanie z naciskiem na podnoszenie się po trudnych sytuacjach. I spojrzymy na ten temat zarówno z punktu widzenia firmy, jak i z punktu widzenia naszego osobistego, bo są elementy, które naprawdę są wspólne i warto spojrzeć na nie z różnych perspektyw. Wszyscy znamy firmy, które były na rynku i które zniknęły. Znamy też takie firmy, które były, można powiedzieć, potęgą na rynku, o których było głośno. Teraz trochę ucichło. Choć wiemy, że dalej funkcjonują, to ich pozycja, ich forma działania jest zupełnie inna. A ja pamiętam na przykład swego czasu firmę Nokia, o której słyszałam bardzo często. Może część z Was kojarzy tą firmę. I choć wiem, że firma istnieje, to jednak słuch o niej zaginął. Nie jest już tą firmą, którą była kiedyś. I wszyscy znamy też takie firmy, które przechodziły przez trudne momenty, przechodziły przez kryzysy, ale jednak zdołały z tych kryzysów i z tych trudnych momentów się podnieść.
Firma IBM, firma Motorola, firma Xerox to naprawdę bardzo znane marki i pewnie jakbyś zaczął się zastanawiać, to sam znasz firmę, która przechodziła przez trudne sytuacje i która z kryzysu wyszła. Bardzo mi się podoba, co powiedział kiedyś Dick Clark. Zmarnowanie kryzysu byłoby okropną stratą. Zmarnowanie kryzysu byłoby okropną stratą. Bardzo mądre i trudno mi się z tym nie zgodzić, bo kryzys rzeczywiście, jeżeli do niego podejdziemy we właściwy sposób, jest dla nas szansą, a nie zagrożeniem. Kryzys właściwie jest po to, żeby pokazać nam, że są pewne elementy, które nie działają tak, jak mogłyby działać. I jedną z przyczyn trudnych sytuacji, które przechodzimy i które przeżywają firmy, i umówmy się, że także firmy, w których my pracujemy, czy także nasze własne firmy, także przechodzą trudne chwile, jest właśnie ten system wartości, o którym już mówiliśmy. Może to być też taka sytuacja, w której, dzień dobry Natalio, może to być też taka sytuacja, w której jesteśmy przekonani o naszej wielkości. Nic nam już nie zaszkodzi, bo jesteśmy potęgą. Nie zauważamy rzeczywistości, nie zauważamy tego, że są zmiany wokół nas i nie dostosowujemy się do tego, co się dzieje. I w rezultacie znikamy z rynku. Musimy wiedzieć o tym, że to nie jest tak, że nie będzie trudnych sytuacji, nie będzie przeszkód, bo będą. I nasza wielkość i wielkość firmy polega na tym, że potrafi te niepowodzenia przekuć na swoją korzyść. I potrafi przez te niepowodzenia, przez trudne sytuacje i przez kryzysy przejść i wejść na zupełnie inny poziom. To, czego potrzebujemy, aby te trudne sytuacje przechodzić, to oczywiście jest po pierwsze świadomość, że takie sytuacje mogą nas spotkać. Po drugie, oczywiście jest potrzeba przywództwa. Potrzeba właściwych osób na właściwym miejscu. Ludzi, którzy będą w stanie sprostać obowiązkom, jakie na nich są, i sprostać odpowiedzialności, którą na sobie mają.
A w firmie na przykład Apple czy IBM właśnie była taka sytuacja, że zostały zmienione pewne osoby na pewnych stanowiskach, aby firma mogła przejść trudne chwile i pójść dalej. Potrzebujemy misji, czyli takiej właściwie takiego marzenia firmy, którą można realizować do końca świata i jeden dzień dłużej. I na przykład Disney ma fantastyczną misję, która mówi o uszczęśliwianiu ludzi. I naprawdę można to robić przez nieograniczony czas i na bardzo wiele różnych sposobów i na bardzo wiele różnych możliwości. Mi na przykład zależy na tym, żeby ludzie wykorzystywali w pełni swój potencjał i naprawdę żyli swoim życiem. I to też jest coś, co nie zajmie mi jednego dnia, tygodnia, tylko mogę to robić naprawdę bardzo, bardzo długo. Potrzebujemy misji, potrzebujemy wizji dziesięcioletniej, trzydziestoletniej, potrzebujemy celu strategicznego i potrzebujemy małych kroków, które w międzyczasie będziemy realizować. Potrzebujemy oczywiście komunikacji i potrzebujemy informacji w firmie o tym, że takie elementy są i jak one brzmią. Sytuacja, w której ciężka do wyobrażenia, ale całkiem możliwa, sytuacja, w której kadra zarządzająca nie zna misji firmy, a nie zna wizji, nie zna celu strategicznego, wydaje się naprawdę nierealne, ale niestety spotykane. Potrzebujemy ludzi, potrzebujemy różnorodności, o której już żeśmy rozmawiali na naszych spotkaniach. Potrzebujemy dobrej atmosfery pracy, która będzie sprzyjała rozwojowi i która będzie doceniała i szanowała osoby, które są. A w IBM-ie była na przykład taka sytuacja, że można powiedzieć, że kultura roszczeń została zamieniona na kulturę szacunku. Nikt niczego nie musiał udowadniać. Ludzie, to naprawdę jest niesamowity potencjał i ważne jest to, aby firmy we właściwy sposób z tego potencjału korzystały, ale ważne jest też, żeby osoby, które są w miejscu pracy, naprawdę się w nim dobrze czuły. To są takie elementy, które pomogą nam przejść przez trudną sytuację i przez sytuację kryzysową.
Potrzebujemy oczywiście motywacji do działania i patrzenia na to, co się dzieje z szerszej perspektywy. Jeżeli ludzie są zadowoleni, to jest motywacja, jest zaangażowanie, jest kreatywność i łatwiej jest przejść trudny czas. Potrzebujemy też zastanowienia się i zrobienia takiej analizy, gdzie jesteśmy, jakie błędy doprowadziły nas do tego miejsca, w którym jesteśmy, w jakich obszarach jesteśmy dobrzy, a w jakich obszarach możemy dokonać zmian. Być może jest to, nie wiem, system wynagrodzeń, który jest w firmie. Być może są to jakieś inne systemy czy jakieś inne zasady, które są do zmiany. Być może jest to proces komunikacji. Wystarczy przyjrzeć się, gdzie jesteśmy, co nas do tego miejsca doprowadziło i co możemy zrobić, aby to zmienić. Zawsze jest przyczyna i zawsze jest skutek. My często skupiamy się na skutku i chcemy go rozwiązać. Natomiast nawet jeżeli zajmiemy się skutkiem i wydaje nam się, że już jest wszystko w porządku, to przyczyna zostaje gdzieś w środku. I tak samo jest w naszym życiu prywatnym i tak samo jest z nami. Ja pamiętam swoją sytuację z życia, kiedy przechodziłam kryzys i co z tego, że zmieniłam firmę, co z tego, że przeszłam do innego miejsca pracy. To był ten skutek, który chciałam zaleczyć, jak przyczyna wciąż tkwiła i ta przyczyna była we mnie. Dopóki nie poznałam siebie i nie przepracowałam pewnych elementów, to skutek nie mógł być inny. My często chcemy mieć inne rezultaty, ale niekoniecznie chcemy pracować nad sobą i nad zmianą nas samych, a przecież zbudowanie silnego fundamentu i naszego, i firmy jest naprawdę istotne, żeby te trudne sytuacje i sytuacje kryzysowe przejść. Pamiętaj, że Twoje życie należy do Ciebie. Twoje życie jest Twoją odpowiedzialnością i Ty jesteś dla siebie liderem. To jest Twoje przywództwo życiowe, które może sprawić, że naprawdę Twoje życie będzie wyglądało inaczej. Jeżeli nie chcemy, aby nasza przyszłość była powieleniem naszej przeszłości, to naprawdę zastanówmy się, co do tej pory takiego się wydarzyło, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy i co potrzebujemy zmienić, co możemy zmienić i oczywiście jak to zrobimy. Potrzebujemy pewnej strategii, potrzebujemy pewnych planów, potrzebujemy celu, do którego będziemy dążyć i do którego będziemy zmierzać, aby rzeczywiście dokonać zmiany. Potrzebujemy też szukać nowych możliwości. To nie jest tak, że ich nie ma. Po prostu jest tak, że ich nie zauważamy. I przykładem może być firma Victorinox, która w czasie kryzysu poszukała nowych możliwości. Weszła na nowe rynki, zaczęła produkować zegarki, walizki, różne gadżety turystyczne, z których dzisiaj korzystamy. I tak samo my w naszym życiu musimy poszukiwać możliwości. Potrzebujemy do tego otwartości i elastyczności. Potrzebujemy dostrzegać to, co się dzieje i reagować na zmiany. Jeszcze raz powiem, że potrzebujemy tego naszego przywództwa życiowego w naszym prywatnym życiu i potrzebujemy przywództwa w firmie, właściwych osób na właściwym miejscu, które sprostają obowiązkom i wezmą na siebie odpowiedzialność za to, co się dzieje. Będą potrafiły dokonywać trudnych wyborów i będą potrafiły działać w określonym kierunku. Często jest też tak, że łatwiej jest nam przejść przez sytuacje trudne w firmie i łatwiej jest nam podjąć działania, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, a natomiast trudniej jest nam działać, jeżeli chodzi o życie prywatne, o nasze życie osobiste. Ale co z tego, że będziemy mieli super pracę, będziemy w super firmie, będziemy na fantastycznym stanowisku, jak cała reszta taka nie będzie. Czy będziemy cieszyć się pracą, jeżeli nasze życie nie będzie spełniało naszych oczekiwań? I myślę, że to jest dobry moment, aby zadać sobie pytanie, czy ja żyję po to, żeby pracować, czy pracuję po to, żeby żyć. Ja myślę, że w pewnym momencie swojego życia na pewno żyłam po to, żeby pracować. Na szczęście to zmieniłam i dziś wiem, że harmonia pomiędzy życiem osobistym a życiem zawodowym jest bardzo ważna i jest dla mnie kluczowa. Wiem o tym, że oprócz tego, że mam swoją pracę i że mam swoje obowiązki, to przede wszystkim mam swoje życie.
Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś Ty też odpowiedział sobie na to pytanie, zastanowił się, gdzie jesteś, co możesz zrobić i co możesz zmienić. Pamiętaj, że ważne jest to, abyś ustalił sobie priorytety. Pamiętaj, że ważne jest, abyś wiedział, które elementy w życiu są dla Ciebie istotne. Pamiętaj o tym, żeby wierzyć w siebie, żeby szukać możliwości, bo one naprawdę są. I pamiętaj też, żeby iść do przodu, mimo tego, co się dzieje. Potrzebujesz odwagi i potrzebujesz zrozumieć, że błędy będą w Twoim życiu, niepowodzenia także będą, ale Ty działasz pomimo tego, że one są. Spójrz na to trochę z innej perspektywy i pomyśl o tym, że niepowodzenia i błędy są po to, abyś mógł się uczyć, więc im więcej błędów popełniasz, tym bardziej się uczysz. Pomyśl, czy interesuje Cię sukces na już chwilowy, czy interesuje Cię po prostu spełnione i satysfakcjonujące Cię życie. Czy chcesz być w firmie, albo chcesz, aby Twoja firma była tą, która dziś osiąga sukces, a jutro znika z rynku, czy chcesz, aby była tą, która ma ugruntowaną pozycję, działa przez lata i realizuje swoją misję. Pamiętaj, zmarnowanie kryzysu byłoby okropną stratą. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle o upadaniu i o podnoszeniu się po trudnych sytuacjach. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapiszcie je na czacie, ja chętnie na nie odpowiem. Jeżeli macie jakieś wnioski, refleksje, to zapiszcie, ja chętnie poznam Wasz punkt widzenia. Jeżeli jesteś tą osobą, która odsłuchuje nasze spotkanie, to także zostaw swój komentarz. Bardzo chętnie poznam Twój punkt widzenia. A moi drodzy, nie widzę pytań. W takim razie za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i życzę miłego dnia.